Zniknął jeden. On tu idzie! Wpuśćcie mnie!
Ej, Paweł, daj mi, Paweł, daj mi tam wejść, Paweł, daj mi tam wyjść.
Jakiś fioletowy mężczyzna tu stoi.
No, on tu idzie, ta kaczka tu idzie.
Ej, Yogi, musisz tam, Yogi, idziesz do generatora i go naprawisz, albo dostajesz bana.
Nie!
Yogi, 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 idziesz, albo
Nie idę tam.
Ej, czy, ej, czy wy widzicie, gdzie ja się kręcę?
dostajesz bana. Yogi, szybko, Yogi!
Nie idę tam!
Yogi! Ej, dobra.
Paweł!
Yogi, idziesz tam, Yogi.
Paweł! Ale ty
Yogi.
Bo co, ja tu jestem tylko?
masz...
Weź se idź.
Paweł, ty biegałeś... Jakiego koczkodana?
O!
Ej, Yogi, bo zaraz tam generator
Ej, Paweł, Paweł, dlaczego ty masz...
Siema.
wybuchnie.
Bieg, ty biegałeś tylko na jednej nodze chyba.
Yogi, Yogi, zaraz tam wybuchnie generator.
Stary, ty masz tak zbulkowaną ją.
No właśnie.
I lewą rękę.
Chodźcie. Oprócz, wszyscy oprócz Yogiego. Idziemy.
Ja nie wiem, gdzie mam iść.
Idziemy naprawić generator.
Wiecie, że on jest przy generatorze? A wiesz, że drugiego nie ma?
Pan.
Ej, co tu Yogi robi?
Drugi zniknął. A, myśl, a wiesz, że ja tak?
Ej, na...
Ej, nie, bo mi tu jakieś zwariowane rzeczy wyskakują na ekranie.
Ale to i...
Ej, jak dotknę kilki na scenie, to coś mi się stanie?
Ej, ale ja już tego nie naprawię, jak Yogi to zepsuł. Ja już tego nie naprawię.
Nie wiem, ale ja chcę dotknąć. Chodź ze mną, Szymon, dotknąć.
Co za debile.
Ja pierdolę.
Umarł. Umarłeś?
<laughs> Czekaj, one go będą
Umarłem.
Dobra.
molestowały teraz. Yogi płacze.
Mogę dotknąć twoje zwłoki?
Ej, czekajcie, czekajcie.
<laughs> Ła, moje uszy. Ej, panowie, widzicie mnie jako ducha?
Ja pierdzielę, nie.
Ja...
Ja na odcinku stoję przed kilką.
Ej, ej, Jasia zabiła kaczka.
Ja pierdzielę. Kaczka.
Ej, Szymona też zabili.
Ej, zagrajmy fazmofobię. Ej, fazmofobię, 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 fazmofobię.
Jesteś sam, Paweł.
Ej, nie.
Paweł, jesteś sam.
Kaczka.
Ej, nie, bo mnie zabiła ta kaczka.
Kaczka.
Ej, wy też jesteście tymi.
Widzimy się na Kaczka, kaczka, kaczka.
Kaczka. Dziwaczka.
Kaczka.
Ej, nie, bo mnie zabiło.
Ej, nie, ej, mnie, mnie molestują. Ja generalnie mogę tak trzymać do ten.
Ej, Paweł, jesteś duchem?
Ej, nie, ja nie jestem duchem, a umarłem.
Ja żyję, nie mogę.
Paweł, czekam na ciebie.
Ja mam okrągłą głowę w ogóle.
No właśnie, ja ją trzymam dla ten, żeby ona was nie zabiła.
Aha, teraz mnie już nie, teraz już nie trzymasz, a wtedy jakoś trzymałeś.
Co?
W sensie wtedy jakoś nie trzymałeś, a teraz trzymasz.
Ej, bo kasztaniarz też nie żyje.
Ale ja żyję.
Ja nie żyję.
Ale ja żyję.
Ale ja nie żyję.
Ale ja żyję.
Ale ja nie żyję.
No ja jej...
Paweł, ty jesteś duchem?
No ja jej trzymam.
<laughs> No.
A to Szymon też żyje.
Nie żyję.
Żyjesz.
Ja nie żyję. Jasiek, ja mam, Jasiek, ja mam szum przed ekranem teraz.
Ja też, ale już to żyjesz.
Jak żyję?
No żyjesz, pajacu.
Ja tylko widzę, jak go gwałcą.
Ej, a teraz jak będę chodził, to się coś będzie działo? Ej, dobra, dam ukośnik E dance.
Ruszasz się. Nie tańczysz.
Kurna.
<laughs> Ale Szymon, daj...
Ruszam się jakoś.
Pokręć się, możesz się pokręcić. A ja się kręcę.
Kręcę się?
Tak.
Ała, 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 ała. Ała, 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 ała.
Wiecie, jak to u mnie wygląda? Tak to u mnie wygląda, patrz. Ale patrz to.
Ej, ile mam, ile on ma przyjaciół?
Jest nas dwóch. Co tu się stało? Dlaczego oni są wszyscy we mnie? A bardziej ja w nich.
A patrz to. Patrz, jak ja szybko biegam.
Ej, błagam was. Ja nie chcę być drylowany przez animatroniki.
Jogi, weź na mnie popatrz.
Ej, Paweł, jak ja szybko biegam.
Jogi, Jogi, weź na mnie popatrz. Ej, Jogi, Jogi, weź na mnie popatrz.
Ej, ale pięknie, piękne zdjęcie nam wyszło. Jogi nam piękne zdjęcie zrobił.
Ja się obracam?
<laughs>
A tańczę? A tańczę?
Dobra.
Ej, zabijcie się, gnoje.
Ja se... Ale ja nie żyję. Zrób reset charakter.
Jasiek, zabij się. Kto napisał siusiak? Nie no, Kiruliru, ty masz odklejone myśli.
Jestem bananem.
Ja pierdzielę, możemy zacząć? Jasiek, zabij się! Ale ja nie żyję w ogóle!
No to czemu nie dasz reset charakter?
Bo nie mam nigdzie nic jak... Re...
Escape die, debilu.
Muszę...
Mądry człowieku inaczej.
Aha, to dzięki. Na, nawet tego nie mogę dać, nawet nie mogę dać escape. Mogę dać...
O.
Wygraliśmy.
Aha.
Ej.
Wiecie, że gdyby nie ja, to by się nie udało.
Ej, dobra, ja się idę kapać.
Ej, bo Jasiek, Jaśka teraz gwałcą.
Jasiek, chodź zobaczyć, co mi się dzieje.
Nie, ale... Nie.
I czekaj, muszę zgłosić kaczka. Submit. I jeszcze Pawelkas.
Ej, ja, ja ponownie dołączam, bo mi się zwiesił chyba ten F NAF. I wpiszę magiczne hasło Leon. Czemu ktoś się nazywa Informatic Ohio dwa jeden jeden pięć?
Też mam ocenacy.
Play. Po, ej, tu nie ma już tego. Musimy utworzyć nowy serwer.
Jubany.
Bo tu nie ma nigdzie. Nie mogę właśnie, bo tu nie ma nic takiego. No jest tylko... Jest jakiś e, Polish name, E G coś tam, Nike. No ja musiałem dać leave. Z całej gry trzeba wyjść chyba.
Ja też.
Poszedł się kąpać.
Wiecie co, ja kończę. Tak? E, mogę skończyć kiedy chcę, Paweł. Nie będziesz mi rozkazywał. Nie, nie jestem pieskiem i nie możesz mi dzwonić. Nie masz prawa do mnie dzwonić.
Ej, dobra, stworzyłem serwer.
Dobranoc. Co?
Jajco.
Paweł, dobra, tacy właśnie jesteście? Ma.
Jakie tacy jesteśmy?
A zapisaliście sobie zdjęcia? Zapisaliście...
Ej, Paweł, gdzie? Paweł, jesteś już, dobra. E, Sas. Z małej wszystko. <laughs> I razem.
Ej, czy zapisaliście sobie te zdjęcia z Leonem?
Jakie zdjęcia z Leonem?
No, te, co przy, te, co wam wysłałem na czat ogólny. Znaczy te z, z F NAF-em. Tam. Co byliście w grze? Zapisaliście sobie?
Nie, ej no, ja nie mogę, dlaczego ty to usunąłeś?
Ja je mam.
Jaki ty jesteś upośledzony, Yogi.
A wiecie, że ja je mam.
No ale my tego nie mamy, debilu.
Trzeba było mnie tak nie wyzywać, Pawełku. Trzeba było mi nie rozkazywać.
Yogi, ty się tak obrażasz.
No ja takie coś denerwuję. O, jakie ładne zdjąćko. Chyba sobie je tylko wyślę.
Ej, on teraz nas... Ja nie mogę się tak obraził.
Nie.
Yogi, to idź po prostu już. Ej, nie siedź tutaj, jak masz zamiar tak się zachowywać.
No właśnie idę tylko.
No to idź po prostu sobie.
Chwila, bo ja komuś to wysyłam. Bye, bye. Nie dzwoń do mnie.
No to wyłaź, ja pierdzielę, Paweł, wywal go po prostu.
Idę spać.
Oj. No, daj ready. Nie? Czekaj. X, F N A F. No, no to możemy, możemy w czwórkę. To w- noc, noc, noc pierwsza. Ready. Set. Go. Go. Teleporting teraz. No przecież piszę. To bardziej jest napisane. No ba. No babiszon. Ja nie mogę, on nie lubi grać? On nie lubi grać w Robloxa? Tak jak Jasiu. No Kowalczyk, przecież jak my chcemy z nim grać we FNAFa, to on mówi, że nie chce.
U S A, nineteen eighty-three.
Oho.
This time, the terror has followed you home.
Ja pierdzielę, ja skipuję tą cutscenkę. Mnie tylko obchodzi gra.
Only a week left before your birthday at Fredbear's Family Diner.
Nie wiem, klikałem spację, wsada i myszkę cały czas. Mamy latarkę jakąś? Ej, tu z tyłu jest jakiś stół. To jest fajne, bo tu nie ma ograniczonego. No ja tam wyszedłem już dawno.
Ja pierdzielę, dobra, ja tam idę po prostu. Paweł, tu jest jakiś inny pokój. Chodź tu lepiej. On jest giga sus. Właśnie nie wiem. Nie zostawiaj mnie samego. No. Mhm. Kurde, mogę się położyć na łóżku. Gdzie? Dobra. Eee, eee. Myślę, że jak animatroniki tu przyjdą, nie będą chciały nas zabijać. Stary. Ej, nie wszedł? Kurna. Ej, tu nie ma chyba ich w ogóle. Poczekaj, to są inne pokoje? Nie. Był jakiś... Ktoś już wchodził na łóżko już. Widziałem taką łe- takiego pacana. No to się nie da skakać. Ja pierdzielę.
No ja je tak uchylam. Patrz na to, patrz na to. Ja bokiem. Nie wiem. Nie widzę nic. Ja sobie po prostu wychodzę.